Cześć, mamy sobotni poranek, kwietniowy i dzisiaj będziemy się wspinali na jeden z najwyższych szczytów Arizony, najwyższy w hrabstwie Maricopa. Nazywa się Four Peaks, czyli cztery szczyty. Dzisiaj trochę w chmurach był rano, teraz troszeczkę się przejaśniło, no i będziemy się wspinali tam na górę. Eee, zapraszam.
Chcąc wejść na szczyt Four Peaks, zaczynając swoją wyprawę z Phoenix, trzeba dostać się na drogę numer osiemdziesiąt siedem i kierować się nią na północ w kierunku Payson. Około piętnaście mil za Fountain Hills trzeba skręcić w prawo w szutrówkę Klein Cabin Road, która z czasem zamienia się w drogę serwisową sto czterdzieści trzy. Jedziemy dalej i na około półtorej mili przed początkiem szlaku trzeba odbić ostro w prawo w Pigeon Spring Road i po chwili lądujemy na parkingu, gdzie zaczyna się szlak Lone Pine Trail. Cały dojazd z Phoenix zajmuje około dwóch godzin.
Tutaj mamy całe zagłębie kaktusów Saguaro. W sumie to wygląda tak samo jak w Parku Narodowym Saguaro. Jedyna różnica jest taka, że tam to się nazywa Park Narodowy, a tutaj to jest zwykła tak zwana Fire Road, czyli taka droga pożarowa. No i dojechałem. Dobra godzina porządnego offroadu. Mój Forester jakoś dał radę, no, ale nie ma co się podniecać, bo tutaj ktoś dał radę też Toyotą Sieną. Także wychodzi na to, że nie trzeba mieć napędu na cztery koła, żeby tu dojechać, chociaż chwilami jest bardzo kamieniście. E, piździ strasznie, dużo zimniej niż, e, niż na dole, tu jesteśmy dość wysoko. Sam szczyt to jest około dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, chyba coś takiego, metrów. O, i co? I będziemy jechali w górę. Podobno jakieś dwie godziny się idzie w jedną stronę. Nie ma tutaj jakichś wielkich trudności. Jeden moment tylko, kiedy podobno trzeba trochę się wspiąć, a poza tym, a poza tym w miarę spokojnie. Także e, pora iść w górę. Koło mamy dziesiątej i, i zaczynamy. Strasznie wieje, więc nie wiem, jak ten mikrofon będzie zbierał ten, ten wiatr, ale, ale może da się coś z tego wszystkiego usłyszeć. E, I co? Jedziemy.
No i to jest właśnie ten moment, w którym udaję, że tak przypadkiem sobie przechodzę, że nie postawiłem kamerki na kamieniu. No i jak niby nigdy nic, idę sobie dalej. No i teraz to samo, tylko w drugą stronę. Jakiś przypadkowy turysta, który sobie idzie szlakiem i znika gdzieś za rogiem. Różnica, jeśli chodzi o Stany i Polskę, jeżeli mówimy o chodzeniu gdzieś sobie w naturze po szlakach, jest taka, że tutaj jest naprawdę dziko i tutaj, gdzie jesteśmy, na przykład jest bardzo dużo czarnych niedźwiedzi. I jak się wejdzie na stronę, która tam opisuje ten szlak, no to mówią, żeby się przygotować, żeby wziąć pieprz przeciwko niedźwiedziom, żeby być na to gotowym. No, u nas szansa na to, że się spotka, jest mniejsza. Może być w, nie wiem, w Bieszczadach, w Beskidzie Niskim, może w Tatrach. Ale tutaj, tutaj to trochę wygląda inaczej. To, to jest wielka zaleta tej przepastnych przestrzeni Stanów, że tutaj ciągle ta natura potrafi nad człowiekiem dominować. I to my musimy troszeczkę się obawiać i przygotowywać, wchodząc na jej terytorium, a nie, że ona musi uciekać przed nami. Powoli coraz skromniejsza natura, więcej suchych krzewów, jakieś kikuty drzew, a w oddali widzicie sztuczne jezioro. I nie jestem pewien, szczerze mówiąc, jakie to jezioro. Wydaje mi się, że to jest Bartlett Lake. Sprawdzę to i przy montażu wrzucę, gdyby to kogoś interesowało. No a tutaj taki kawałek, jakby się pieninami szło. Pamiętam kiedyś z Turbacza szedłem gdzieś w kierunku Trzech Koron, coś takiego. Podobny fragment, z tym, że bez takich hamulców, bez skał. Ale podobne klimaty były. Coraz wyżej sobie idziemy. Widać wreszcie lepiej szczyt. Bardzo piękne, bardzo fajna góra. Po lewej stronie ciągle to jezioro, o którym wcześniej mówiłem i które pokazywałem. No i nic, będziemy szli powoli do góry dalej. No, wygląda, że będzie trochę prawdziwego wspinania. Tam widzicie może taki żleb.
Jakaś nie, zielona kurtka tam się migocze. Także będzie chwilka nawet jakiegoś technicznego podejścia, gdzie trzeba będzie użyć rąk. Także jest dobrze. Ciągle młodość w nas drzemie i idziemy na szczyt. No, piździ nie wąsko. Już bardziej technicznie tutaj. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, ale tutaj już się czuję wreszcie góry i jest troszeczkę stromizny. Już jest żleb. Pewnie nie będę dużo gadał. Trzeba będzie się skupić, żeby po pierwsze nie spaść, a po drugie, żeby komuś kamieni na głowę nie, nie zrzucić. No i dotarliśmy. Jesteśmy teraz na szczycie jednego z czterech wierzchołków Four Peaks, tego najwyższego. Nie była to jakaś długa wspinaczka, ale ta końcówka rzeczywiście wymagająca, przynajmniej dla mnie. Jedna bardzo taka techniczna miejscówka, ale udało się bez większych reperkusji. Wysokość jakieś chyba dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt metrów, dokładnie nie pamiętam. Teraz patrzymy na wschód. No i tak to wygląda. Warto się było tutaj wkałapućkać. Mało osób dzisiaj tutaj jest. Trochę dlatego, że nie jest tak łatwo dojechać do samego szlaku. Długa, ponad dwudziestopięcio chyba kilometrowa droga, gdzie lepiej mieć jakiś samochód z wyższym podwoziem, z napędem na cztery koła. Nie trzeba, ale, ale warto mieć. No i żeby tu wejść jednak trzeba chociaż trochę mieć w sobie determinacji, także odsiewa dużą ilość takich osób, które no jakoś tam specjalnie by się nie chciały wgramolić na coś trudniejszego. No i dlatego co tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób tylko na szczycie. Plus ja.
Posiedzę jeszcze tutaj chwilkę, pokażę Wam kilka widoków i powoli będę schodził w dół. No dobra, zaczynamy zejście w dół. Wiadomo, że w dół zawsze będzie trudniej niż w górę. Doszliśmy chyba do najtrudniejszego technicznie momentu zejścia. Największa taka ekspozycja. No i nic, trzeba będzie się skupić i schodzimy na dół. Czego się nie zrobi dla ciekawego ujęcia.
No, najtrudniejszy kawałek udało się bezpiecznie przejść.
I teraz już w dół, w miarę spokojnie. Tu jeszcze taka mała, fajna przeszkadzajka. Trzeba sobie przejść przez to. I już wychodzimy na płaskie.
Ale tutaj jest sztos, kochani. Przepiękna jest ta dolina. I tam widać też drogę, którą będziemy jechali przez te wszystkie dolinki. No tak. Arizona potrafi być piękna i po tych deszczach, wczoraj też padało, ciągle jest zielono. To jest właśnie piękno Sonory, bo to jest pustynia Sonora, która, no, która ma w sobie to, to piękno tej zieleni, tych krzaczorów, kaktusów. I kiedy jest piękna pogoda, kiedy do tego jeszcze popada trochę deszcz o tej porze roku, no to zobaczcie, no to jest ciągle życie wszędzie.
O, i teraz pięknie widać cały masyw Four Peaks. My byliśmy na tym szczycie pierwszym z lewej strony. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Wrzucę potem przy montażu. Ale teraz pięknie się pogoda troszeczkę przerzedziło się powietrze i lepiej widać wszystko.
Jeżeli ten film Wam się spodobał, będę wdzięczny za subskrypcję, lajka lub komentarz.